Od teściowej pieniądze jak zwykle. Dobre i to. pięćset złotych. I od moich rodziców piękna trzy D torba. Każdy z nas dostał torbę z napisem. Każdy z nas dostał ręcznik. Ja dostałam pomarańczowy. Mój mąż dostał, tu leży niebieski, a Julka beżowy. Dostałam też pralinki. A Zbyszek, a Zbyszek dostał czekoladki. Ja dostałam pralinki, czekoladki, on dostał herbatę. Słuchajcie, odpadł mi góra rosyjska. O, dostałam wódkę rosyjską. I dostałam, słuchajcie, a to, to się tak zamyka. Babuszka. I dostałam pieniążki. Włożyłam je sobie do portfela. O. I dostałam dwie stówki. Także takie prezenty od rodziców. Także takie święta. A najgorsza moja wigilia ever. Także jutro nagram wam filmik. Straszny. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa. Od Julki taką ala kulę śnieżną muminkową. Nie wiem, czy będzie widać, bo się strasznie odbija. Są muminki, tata muminków, mama muminków i Hatifnatowie. I one stoi na takiej kuli. I dodatkowo, że myślałam, że to jest trochę większe, więc dostałam trufle i wisełki, moje ulubione słodycze. Brawo, Julia, jesteś wielka.
Całkiem wyjmujemy.
Mhm. Mm.
W komisie.
Wszystko.